Dobra, cześć widzowie, tutaj pierwszy odcinek na tym kanale i zaczynamy od paczek jakiś, no. S P D, proszę Kimmich. Kurde, to nie jest Kimmich jakiś, nie wiem, to to kocher jakiś. Zostawcie suba i łapeczkę, bardzo bym o to poprosił. Teraz paczka osiem pięć plus, liczę na walkout i tyle. Hiszpania, S P, proszę, <laughs> o jest Parejo. Liczyłem na jakąś osiem ósemkę albo wyżej. No, a, dobra. Ale nie jest źle, mogło być gorzej, ale... Dobra, dziesięć razy osiemdziesiąt plus. Zostało dwie fajne paczki. Proszę, nic, nic dobrego, nic dobrego, jak zwykle. Choć raczej, a nie, w sumie osiem piątka też nie jest źle, ale mogło być lepiej, jak mimo wszystko. Ale dobra, dziesięć razy osiem trzy plus. Liczę dalej na coś dobrego. Niemcy S P to jest Gundogan, ale czy podwójny? To jest żart. Nie ma podwójnego w takiej paczce. Dobra, inform ratuje, ale i tak to jest słabo. Słabo to wygląda, no. Nie oszukuję, no. No i dobra, kolejna paczka osiem trzy razy dziesięć z tego informa, co teraz wyleciał, więc, więc jeszcze raz możemy zrobić, więc git, test. Dobra, no, teraz liczę na osiem ósemkę, no. Przyda się, przyda się i to bardzo. Naprawdę. I to bardzo się przyda. Tylko na osiem, osiem trzy razy dziesięć musi chociaż się no osiem osiem Hiszpania, S P, nie, no, Parejo, znowu Parejo, ale podwójny, dobra. I to co jest? Horan. Co ty chora jesteś, czy co? A jest, tragedia. Tragedia jedna wielka. Naprawdę. Niby dwa walkouty, ale to jest tak, tak tragedia. No i dobra, no zaczynamy robić Gabriela Martinelliego, co mi tam na prawe skrzydło wleci. Ulepszy nam atak, więc git. Mieszana paczka piłkarska. W sumie też mam te duplikaty, więc też zacznę tego Martinelliego robić. Myślę, że na razie skupię się na tym Martinelli niż na Zizu, bo na niego jest mniej czasu, ale teraz mam paczkę osiem dwa plus z, z, z jakiegoś S B C. S O, no to nic dobrego, Romagnoli chyba, z tego co się nie mylę. Tak, Romagnoli. Pamiętam cię. Nadal. No i mamy tutaj nagrodę za kwalifikację, już sobie rozegrałem w ten sam dzień, co gram FUT Champions, więc już mam odhaczone kwalifikacje, więc gites. Tak w ogóle życzę wszystkim najlepszego z okazji świąt, bo w sumie już e, jut-, jutro są, więc no, miłego, wszystkiego najlepszego, no i tyle. No i teraz tragiczna paczuszka, moim zdaniem, za te kwalifikacje. Mam nadzieję, że chociaż jeden walkout będzie. No ale co jest sobie mogę za dużo życzyć jak na te nagrody za cztery winy. Jak w sumie co tydzień P S, no to Chukwueze, miałem go, więc pamiętam go.
Kiedyś miałem go na ławie, był dobry w sumie, moim zdaniem, ale no już to... To już nie... To na początku był dobry, no a teraz no to już nie. No i kolejna paczuszka, ostatnia. Yy, Portugalia, S N, Jota. Nie, Jota. Diego. Chciałem Diego, że dostaje Rafę osiem trzy. Trochę gorzej, ale... No dobra, nie będę płakać już. Jakoś specjalnie. Ale wolałbym Diego Jotę. No i paczka osiemdziesiąt plus, nie wiem w sumie nawet za co. Yy, z, yy, Hiszpania się, o proszę, tak, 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 tak. Yy, Paredes. Paredes. To nie jest Paredes. Nie, Nico Martinez. Zepsułeś moje marzenia. Pieczek siedem pięć plus z jakichś zadań. No, w sumie czego ja się tutaj spodziewam. No i, no niestety, no, co ja sobie, co ja myślę, że dostanę jakiś walkout. To mam jakieś paczuszki z tych zadań, więc też gites. No i otwieramy. Australia chyba... Nie, to jest Austria. Co ja gadam? Nasz Fang Heweng. Nie wiem, nie umiem przeczytać <laughs> tego nazwiska tej pani. No i dobra, osiem dwa plus, złota paczka piłkarska Prime, Hiszpania, S P, proszę walkout. Nie walkout, duplikat Thiago Alcantary. Niestety, no niestety, no, trafiamy duplikat. Przy Quickselluję, nie mam, nie mam po co go mieć. Właściwie, po co mi go on. No i dwa razy osiem dwa plus, liczę tutaj na walkout. Yy, Hakan Çalhanoğlu, to nie jest Hakan Çalhanoğlu, to jest Unal. Ten... Unal, no, Ula. <laughs> Dobra, zrobimy sobie totła. No, Sommer osiem sześć git. Git to cena, więc leci na osiem trzy razy dziesięć. Mogłem na Martinelliego, ale ja nie myślę i robię osiem trzy razy dziesięć. Mam nadzieję, że coś dobrego wleci, bo jeśli nie, no to będę zły, nie ukrywam. Eee, dziesięć razy osiem trzy plus, no to musi być walkout, no. Ech, Anglia, bramkarz? Dobra, Erbs, dobra. To git, ale nie ma podwójnego, no teraz tra- tragedia, co tutaj leci, naprawdę. Jest tragedia jedna wielka. Ach, ale jeszcze te rakisy, no więc ten inform uratował trochę tą, tą paczkę, ale... <laughs> No i to byłoby na tyle, widzowie. Dzięki za oglądanie. Nara.